Witam, poniedziałek. Piękna pogoda w Dolinie Sanu. A my dzisiaj szybko. Za dużo dzisiaj nie porobimy. Chciałbym przybić trochę dystansów, przykręcić trzy centymetrowych. Pouzupełniać paroizolacji tutaj u góry. I to by było na tyle dzisiaj. Z jednego prostego powodu. Przez weekend troszkę spraw się nazbierało i trzeba troszkę pozałatwiać. Jeszcze w domu muszę podzwonić też za folią, za tą, za wełną na ocieplenie tam u góry już dachu i ścianki kolankowej, żeby to ciągnąć dalej w górę. Więc dzisiaj za dużo nie popracuję na budowie. No cóż, inne sprawy. Także dopijam kawę i zabieram się za pracę. Tak jak mówiłem, dzisiaj bardzo krótko. Tam zostały do przyklejenia termoizolacja do belek stropowych. Ta folia paroszczelna, paroizolacja do belek stropowych. Tutaj boki poprzyklejałem. Potem no, skończyła się taśma bitumiczna, więc nie ma czym przykleić. Druga sprawa, co? Skończyły mi się te dystanse trzy centymetrowe, więc trzeba skoczyć na maszynę i już resztę dorabiać. A przy okazji to sobie natnę od razu dziesiątek na strop. A tam pójdą dziesięciocentymetrowe, więc sobie będę już ciął dziesiątki i te boczne odpady pójdą na trójki, na dystanse tutaj na ten, na ściany. Okno i drzwi tarasowe obrobi Kinga, jak przyjedzie. Także jak widać, wszystko pomalutku. Tutaj kable już są układane na odpowiedniej wysokości, w odpowiednie miejsca. Także pomalutku praca do przodu. U nas ładna pogoda. Jeszcze, jak widać, pięknie.
Pogórze Dynowsko-Brzozowskie, Dolina Sanu. Super pogoda. Do zobaczenia. No cóż, że zabrakło dzisiaj materiału, to tak na budowy, to stwierdziłem, że sobie wstąpię do lasu po drodze. Ja tutaj taki ładny. Tam widzę następny taki malutki. Więc sobie troszkę pozbieramy grzybków. Mam nadzieję, że będą zdrowe. Żona zadowolona nie będzie, ale no cóż zrobić. Uwielbiam chodzić na prawdziwki. Cześć, kolejny dzień pracy. A dzisiaj już pogoda nie za ciekawa, pochmurzona. A więc tak, w planach dzisiaj troszkę posprzątać i zacząć przybijać dystanse w kuchni i w łazience. Tu oczywiście posprzątać trochę pierwsze, powynosić to. Także takie plany na dzisiaj. A ile da się zrobić, tyle da się zrobić to. Nikt nikogo nie goni. Także biorę się za sprzątanie. Później przyniosę sobie te centymetrowe dystanse i bijemy ścianę. Na ścianach zewnętrznych stelaż drewniany będzie, a wewnętrznych pójdzie metalowy. Na tej, na tej. Tutaj będzie karton gips, sufit. Belki będą troszkę odkryte, ale też zostaje, będzie między belki dany karton gips. Także tak to wygląda. To zaczynamy w kuchni. Ten stelaż centymetrowy na odsunięcie wiatroizolacji. I tak w poprzedniej wszędzie. Poziom do okna, gdzie się będzie kończył, czy tam parapet, czy ten. Tutaj chyba będzie akurat blat już od kuchni. Czyli od poziomu walimy tutaj przywalę trzydzieści pięć milimetrów. No blat może będzie czterocentymetrowy. No na pewno trzydzieści pięć. Więc tutaj walę na trzydzieści pięć. Odsuwamy. Nawet blat wtedy trzydzieści. Też żeśmy z żoną rozmawiali o trzydzieści tutaj. Więc walimy na trzydzieści pięć. A jaki blat wyjdzie wtedy, wtedy będziemy patrzeć. I tak samo. Pierwsze obrabiam okna i drzwi, a później dobijam po kolei listwy i walimy. Jedziemy z robotą.
A więc tak, na dzisiaj koniec. Kuchnia ubita. Więc cóż. Łazienka no jeszcze nie została, ale łazienkę już sobie wysprzątałem. Przygotowałem, że tu pewno tam pierdołów nie było, nie ten. Tu jeszcze wełna tam do, pod oknem, żeby utkać. I także pomalutku, pomalutku lecimy do przodu. Okej, ja kończę. Czas jechać do fryzjera. No a dzisiaj pogoda jaka jest, każdy widzi. Co chwilę mrzy i ciapie. I duszno strasznie. Ciężko się robi. Pozdrawiam. Do zobaczenia.